Witam Państwa na uroczystych obchodach kolejnej rocznicy Święta Niepodległości. W 1918 roku, po 123 latach zaborów, Polska odzyskała niepodległość. Data 11 listopada jest oczywiście datą umowną, nawiązującą do podpisania rozejmu między pokonanymi Niemcami i państwami Ententy. Polska powstawała jako zlepek zupełnie odrębnych zaborów: pruskiego, rosyjskiego i austriackiego. Ludzie byli przyzwyczajeni do innego prawodawstwa, do używania innych języków urzędowych. I nagle to wszystko trzeba było ujednolicić. W każdym z tych trzech zaborów żyli Polacy pełni patriotyzmu. I to oni nadawali ton zjednoczeniu, to oni doprowadzili do odzyskania niepodległości.
W dniu dzisiejszym obchodzimy 105. rocznicę odzyskania przez nasz kraj niepodległości. I w dniu dzisiejszym, zgodnie z tradycją, będziemy za chwileczkę składali wieńce tutaj przed tablicą pamiątkową poświęconą Józefowi Piłsudskiemu. Jest to jedno z najważniejszych miejsc, z tego względu, że jest to miejsce, w które odwiedził podczas swojej wizyty Józef Piłsudski w czasie wizyty właśnie w Helu. Dlatego stąd ta tablica pamiątkowa na latarni. Dlatego zawsze, co roku w tym miejscu rozpoczynamy oficjalne obchody. Widzimy też tutaj przekrój całego miasta, od naszych seniorów po młodzież szkolną, która jak co roku dekoruje przybyłych plakietkami i wręcza flagi.
Legiony to żołnierska nota, legiony to ofiarny stos, legiony to Żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na start rzuciliśmy swój życia los.
Wspomnieć należy Jana Myślisza, urodzonego w 1895 roku, rodowitego Kaszuba. Jako rybak brał czynny udział w symbolicznych zaślubinach Polski z morzem 11 lutego 1920 roku we Władysławowie. W tym samym roku jako ochotnik został wcielony do polskiego wojska i poszedł na front wschodni. Za okazane w walkach z bolszewikami męstwo został odznaczony Srebrnym Krzyżem Virtuti Militari. Po zakończeniu działań wojennych w 1922 roku wrócił do domu, podejmując pracę jako bosman portu w Pucku. Od 1924 wraz z Konradem Budzisz obsługując latarnię morską w Helu. Po ogłoszeniu Półwyspu Helskiego za rejon umocniony i planach przeniesienia mieszkańców podczas jednego ze spotkań Jan Myślisz powiedział: „Tu jesteśmy, tu żyjemy, nikt nas stąd nie może ruszyć”.
Jako taką dodatkową atrakcję dla naszych mieszkańców, dla gości, którzy przebywają w naszym mieście, przygotowaliśmy w dniu dzisiejszym projekcję filmu, wyjątkowo w tym roku komedia Teściowie 2.